Siemanko, w poprzednim odcinku odwiedziliśmy opuszczony burdel. Kontynuujemy więc nasze wyprawy po kolejnych opuszczonych i opustoszałych miejscach. Idziemy odwiedzić opuszczoną kamienicę. No. Dobra, zobaczmy, kotku, co jest w środku. Drzwi na powitanie. No, ewidentnie miał tu miejsce pożar, o czym świadczą zniszczenia. Nadpalone stropy, fragmenty krokwi, dziury na dachu. Tak to wygląda na dobry początek, proszę Państwa. Zobaczmy najpierw, co się zachowało na parterze. No. Spora kamienica. O, nawet się okna zachowały. Ciekawe, ile było mieszkań. Dobra, tutaj jest ulica, więc musimy uważać. No. Okna pozabijane dechami, szyby powybijane. Możemy zauważyć zamontowane drewniane elementy konstrukcji, żeby ta kamienica się nie zawaliła. Bardzo dobrze, przynajmniej w sporym stopniu obiekt jest zabezpieczony przed innymi niebezpieczeństwami. No, bardzo dużo na podłodze rozwalonych elementów konstrukcji, sprzętów, gospodarstwa domowego. No, nawet włącznik, materac, element łóżka, kanapa. Albo to pozostałość po dawnej kamienicy, albo jak już to miejsce było opuszczone, jakiś bezdomny tymczasowo sobie pomieszkiwał w tych ruinach. Dobra, idziemy na górę.
No. No, trzeba uważać. Jeden nieuważny krok i można się zabić. No. Nie będziemy wchodzić. To jest bardzo niebezpieczne. Więc tylko wam pokażę, jak to wygląda. Poglądowo tutaj. No. Jesteśmy na strychu. Duża to kamienica. Tak to wygląda. Dobrze, że przynajmniej zostało to zabezpieczone w jakiś sposób, bo przynajmniej jest większe bezpieczeństwo. Budynek się nie zawali. Ale dla własnego bezpieczeństwa nie naśladujcie scen widocznych na tym filmie, bo to jest bardzo niebezpieczne. Jeden nieostrożny krok i... no właśnie. W najlepszym wypadku kontuzja, złamania, w najgorszym śmierć. Musimy tutaj uważać, ponieważ są domy, szczególnie podczas schodzenia, podczas powrotu. Musimy być ostrożni, musimy mieć dosłownie oczy dookoła głowy. Drzwi kamienicy się zachowały. Stare. No, czerwona cegła. O, tutaj teraz jesteśmy. Kafelki nawet się zachowały. No, no. No. Jeden wielki bałagan. O, mamy oryginalne wieszaki. Mamy oryginalne drzwi, oryginalną bramę prowadzącą do tego obszernego pomieszczenia. Tylko pytanie, jakie funkcje mogło ono pełnić ze względu na swój rozmiar. Jeszcze tutaj takie małe pomieszczonko.
Może ze względu na swój rozmiar to była łazienka, prysznic albo jakiś schowek magazynowy. No i tutaj jeszcze takie małe pomieszczonko. O, kafelki zwrócił uwagę. O, już rozpoznaję, widzę rolkę papieru. Tutaj był kibel. Nie tylko wieszak na papier toaletowy z rolką. Jak widać, oryginalna spłuczka jeszcze się zachowała. Tabliczka. Więc tutaj była umieszczona gaśnica. Urbex takiego obiektu nie byłby pełny, gdybyśmy nie weszli do piwnicy. O, teraz jest chłodniej. No. No, tam są już pojedyncze magazyny, małe spichlerze, w których mieszkańcy mieszkań w tej kamienicy przechowywali swoje zapasy. No. Tak wyglądały magazyny, w których mieszkańcy poszczególnych mieszkań w tej kamienicy przechowywali swoje zapasy. No, drewniane drzwi do tego magazynu. Tutaj też. No i tak to wygląda. No i kończymy tutaj eksplorację opuszczonej kamienicy. Jeżeli wam ten film się podobał, to zapraszam do subskrybowania kanału BizoniMarmurekUrbex na YouTubie oraz kliknięcia w dzwoneczek obok przycisku subskrybuj, by być na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami. Zapraszam również na Facebooka i Instagrama, gdzie publikujemy fotogalerię z opuszczonych miejsc, a także ciekawostki historyczne. No i do zobaczenia niedługo na następnych wyprawach, na następnych eksploracjach. Trzymajcie się, miłej niedzieli. Cześć!